Cześć, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Sprzeczności nie istnieją. I dziś przychodzę z bardzo wymagającym tematem, jaki już widać po tytule. Nie chcę mieć dzieci. Czyli co tak naprawdę podświadomość skrywa pod tą narracją. Będę kierowała ten przekaz głównie do kobiet i teraz na samym wstępie zaznaczam, że ten materiał nie ma absolutnie na celu namawianie kogokolwiek do posiadania fizycznych dzieci. Nie ma na celu romantyzowania rodzicielstwa, bo coś, co chcę rozłożyć tutaj na czynniki pierwsze, to przede wszystkim podświadomy zapis dziecka, zapis macierzyństwa, zapis kobiecości, bo macierzyństwo i kobiecość w zdrowym zapisie to nie to samo. I jak to wszystko manifestuje się później na zewnątrz. Okej, więc rzucam pierwszą cegłę. Czym jest macierzyństwo? Czym dla ciebie jest macierzyństwo? Jak to rozumiesz? Jakie masz pierwsze skojarzenia? Co ci się odpala w ciele? Albo jakie triggery się uaktywniają? Teraz możesz sobie zatrzymać to nagranie i poobserwować. Jeśli temat jest bardzo drażliwy, to ego możecie tam nawet nie wpuszczać, ale to również informacja zwrotna do zapisania. Czyli nie jestem w stanie się nawet zbliżyć, bo jest to tak bolesne, na przykład, tak odrażające, upokarzające, ograniczające, wpisz dowolne. To, co tam do ciebie przychodzi. No ale z kolei wszystko jest w porządku, bo też nie zakładam, że tutaj muszą się same dramaty wydarzać, tak? No to super i przechodzimy dalej. Czym tak naprawdę jest to macierzyństwo? Kreacją. Macierzyństwo to energia kreacji i tworzenia. Twoja wewnętrzna matka dosłownie tworzy i kreuje materię. Dziecko może być to dosłowne lub metaforyczne. Dziecko też jest tą materią, którą tworzy ta matka. Twoim dzieckiem jest wszystko dookoła. Wszystko to, co ty tutaj tworzysz na tej ziemi. Dom, projekty, biznes, rodzina, roślinki w ogrodzie, zwierzątka, jeśli masz. Matka to tworzy. Matka to karmi i zasila swoją energią. Matka daje temu życie i później troszczy się o to z miłością. Każda kobieta ma w sobie archetyp matki, każda. Nie da się tego nie mieć w sobie. Ale można to odrzucić, można to wyprzeć i można się z tym nie utożsamić, jeśli zostało skojarzone z zagrożeniem.
To nie znaczy, że to magicznie znika, bo ja tak chcę. Tylko to po prostu trafia wtedy do cienia i zaczyna siać spustoszenie. Bo matka, która nie daje życia, to najczęściej matka, która przynosi śmierć. Jung chociażby o tym pisał, opisywał archetyp wielkiej matki, opisywał ją jako kobietę właśnie dającą życie, kobietę płodną, kobietę taką opiekuńczą, ciepłą, ale opisywał też jej cień. Opisywał to, jaką jest niszczycielską mocą, destrukcyjną, przynoszącą śmierć. Jak się temu dobrze przyjrzysz, to zaobserwujesz to na każdym kroku. Dlaczego przynosi śmierć? Bo odcina przepływ, bo nie chce karmić, bo kojarzy karmienie z wykorzystywaniem. I co się dzieje później? Nawet kaktus przy mnie usycha. Zwierzęta mi chorują, firma upada, związki mi nie wychodzą, bo jestem w trybie zwalczania mężczyzn. Na dodatek wybieram tylko takich, z którymi mogę realnie walczyć, a którzy przy okazji sami mają kompleks niższości i są słabi. Bo wtedy sobie potwierdzam, że muszę trzymać gardę i muszę wszystko sama i świat jest przeciwko mnie i nie mogę wyluzować. Dlaczego wszystko wokół mnie usycha? Bo albo w ogóle tego nie chcę na poziomie podświadomym, albo nauczyłam się to obsługiwać dla świętego spokoju, bo muszę, ale robię to mechanicznie. Czyli teoretycznie wszystko jest zaopiekowane. Kwiatki podlane, pieski, kotki nakarmione i wypielęgnowane, partner obsłużony, strategia firma spod linii, strategia w firmie spod linijki. Ale to wszystko i tak umiera. Nie potrafię tego podtrzymać przy życiu. To wszystko jest jakieś takie zimne. Dlaczego? Bo nie chcę być matką dla tego wszystkiego. I tu po raz kolejny podkreślam, że mówimy o archetypie podświadomym, który odpowiada za tworzenie, karmienie i dawanie życia, bo tym jest matka. Ale to, że ja nie chcę nią być, to przecież mój wybór. Mam do tego prawo. Ja nigdy nie czułam tego instynktu. Od zawsze mówiłam, że, że dzieci to nie dla mnie. One zawsze mnie jakoś tak drażniły. No dobra, no to teraz kolejna cegła leci w szybę. Jeśli mówisz, że nie chcesz, bo to twój wybór, a jednocześnie w głowie słyszysz taki cichutki głosik mówiący: nigdy nie skończę jak moja matka.
To rezygnacja z macierzyńskiej energii nigdy nie była twoim wyborem. Kurtyna. Jeśli chcesz udowodnić sobie, że ty masz większe ambicje niż twoja matka i ty sobie nigdy na takie życie nie pozwolisz, jak ona miała, to siedzisz po sam czubek głowy w powinności i lojalności rodowej. Brawo. Brawo. To, że wizualnie twoje życie wygląda jak przeciwieństwo twojej biologicznej matki, to wcale nie znaczy, że nie tkwisz w lojalności rodowej względem niej. Ja sama na tym rozjechałam się jak żaba. Czyje jest to ja nie chcę mieć dzieci? Która tam tak się poświęcała ponad siły i nigdy nic z tego nie miała? Która musiała wszystko sama, bo jak ja tego nie zrobię, to nikt tego nie zrobi. A facet to w ogóle niczym się nie interesuje i wszystko ma w dupie. Sama ze wszystkim zostaje. Która była tamtą siłaczką? W której buty tak bardzo nie chcesz wejść? A jednak okazuje się, że wlazłaś. Albo jeszcze lepsze pytanie. Ile takich kobiet tam było? Bo może być tak, że wszystkie. Matki, babki, ciotki. I ty będąc taką małą dziewczynką, mogłaś się na to napatrzeć i zakodować sobie. Oho, ja się przed tym obronię. Ja taka nigdy nie będę. Ja będę kimś więcej, ja to udowodnię. Może być też tak, nie zawsze, ale może, że tak bardzo nie chciałaś stać się własną matką, że aż stałaś się własnym ojcem i zachowujesz się jak sfrustrowany facet, rywalizujący z innymi facetami i udowadniający sobie, że wcale nie jest gorszy od nich. Ja wam udowodnię, że jako kobieta mogę być tak samo dobra jak i wy, albo i jeszcze lepsza. Bo bycie kobietą jest upokarzające. Bycie matką jeszcze gorzej. A ja sobie na to nie pozwolę. Ja skontroluję wszystko. Czyje to jest, ja się pytam. Czyje to jest? Czym jest dla ciebie chociażby bycie żoną? Hmm? To kolejny aspekt. Co oznacza bycie kobietą, żoną, matką? Co to oznaczało dla twojej matki i babki? Tu masz swoje ja nie chcę mieć dzieci. Tu masz swoje ja będę lepsza od mężczyzn. Tak, ba- tak długo, jak będziesz tworzyć z taką intencją i z takiego położenia podświadomego, to tak długo na zewnątrz wszystko będzie ciężkie, wszystko będzie walką, wszystko będzie sztywne, zimne i umierające. Bo jak możesz tworzyć i dawać życie czemukolwiek, skoro uważasz to za upokarzające i zagrażające?
No nie da się. Jest ciężko, bo jak ma nie być ciężko w takiej sytuacji? Tutaj najczęściej w pakiecie mamy również blokadę na przyjmowanie, bo przyjmowanie też wiąże się z utratą autonomii i z tym, że to i tak obróci się przeciwko mnie. No jak było w domu? Nie mogłam nic przyjąć, bo męskość była słaba, bo męskość mi to wypominała, bo to, co dostarczał mężczyzna, było niewystarczające, ja musiałam to nadrabiać. Z punktu widzenia tej twojej matki, tak? Więc ja sobie teraz na żadne wsparcie nie pozwolę, bo wiem, że nie mogę na to liczyć. Więc ja sama, ja wszystko sama. Manifestacja też jest ciężka, bo ja ją kontroluję. Ja nie pozwalam sobie na przyjęcie niczego. I teraz zobacz ten paradoks lojalności rodowej. Niby wszystko robisz inaczej niż swoja matka, a nadal w środku czujesz się samotna, a rzeczywistość jest ciężka. Tak samo jak u niej. Bęk. To jest lustrzane odbicie tej samej prawdy. Opór zawsze wzmacnia połączenie. Zawsze. Chcę się tego pozbyć? To nadal opór, który wzmacnia połączenie. To powinno już zniknąć, to już powinno wyglądać inaczej. To z kolei nadal kontrola. I teraz kolejne takie sygnały alarmowe, które mogą Ci się z tym połączyć, to oprócz takich haseł, ja nie chcę mieć dzieci, nie, nie znoszę dzieci, drażnią mnie dzieci, to przy okazji możesz mieć taki odruch, brzydzi mnie ciąża, brzydzą mnie kobiety w ciąży, albo przynajmniej mam taką niechęć, ten brzuch jest taki e, brzydzi mnie poród, brzydzi mnie karmienie piersią, odrzuca mnie to, dziecko powinno być na butelce. Zobacz, jaki przekaz podprogowy. Brzydzi mnie karmienie. Brzydzi mnie karmienie, brzydzi mnie zasilanie. I tak jak mówię, nie chodzi o to, żeby teraz się do tego fizycznie zmuszać i przekonywać, tylko zobacz, jaki tu jest przekaz podświadomy. Co mnie brzydzi, wszystko, co związane z tworzeniem, kreacją i dawaniem życia. Dziecko i ciąża to jest metafora na wszystko inne, co się rozgrywa dookoła. I teraz przejdę sobie już trochę dalej, bo jako że moją największą miłością <laughs> jest praca z cieniem, to uwielbiam obserwować, jak on sobie pracuje w terenie, że tak powiem. No i ostatnio miałam ku temu jedną okazję, która bardzo dobrze odwzoruje to, co przed chwilą powiedziałam. Wyskoczył mi pewien filmik gdzieś w social mediach, gdzie jakaś klinika ginekologiczna nagrała rolkę o tym, jak pierwszy raz przystawić dziecko do piersi po narodzinach. I jedna z pacjentek zgodziła się wystąpić w tym nagraniu, żeby to zademonstrować.
No i w komentarzach burza. Pojawiło się tam całe zatrzęsienie kobiet tylko po to, aby zakomunikować bardzo kwieciście, jak bardzo one tym gardzą, jak bardzo jest to obrzydliwe, jak bardzo nie mogą na to patrzeć i że one nigdy w życiu nie urodzą żadnego dziecka. No wspaniale. Ale kto pytał? Babo, kto pytał? O co chodzi tym ludziom? No przybliżmy sobie, o co im chodzi. Patrzcie, co one robią. Same przyłażą na profile dziecięce lub okołoporodowe, same zaczepiają i prowokują, pisząc chociażby takie paskudne komentarze i w tym momencie same wywołują wojnę, jednocześnie od razu ustawiają się w roli ofiary opresji ciążowej. One czekają, aż ktoś zacznie je umoralniać albo napisze im coś w stylu: ej, ale ty sama też byłaś kiedyś takim dzieckiem, nie przeginaj. Bo wtedy mogą wygłosić ten swój manifest, po który tu przyszły. Bo nadal mówimy tu o tym, że one same przyszły zaczepić jako pierwsze. No i się zaczyna. Będę robić sobie z moim ciałem co chcę i nikomu nic do tego. Nie znoszę dzieci i nigdy nie będę ich miała. Moje życie jest więcej warte, ja przynajmniej zrobiłam karierę i nigdy nie zostanę kurą domową. No potupaj sobie jeszcze nóżkami. Żeby takie jednostki mogły czuć na sobie presję urodzenia dziecka, czyli to, co sobie wmawiają, to muszą mieć swojego oprawcę, który będzie ich do tego nakłaniał. Jeśli go nie ma, to sobie go stworzą, tak jak na załączonym obrazku. Jeśli decyzja o braku dziecka jest w pełni świadoma, to często towarzyszy temu spokój i nie obchodzi cię to, co inni o tym myślą. Nie grzebiesz w tym. Ale jeśli emocjonujesz się tym jak wścieknięta, wszędzie widzisz atak w swoją stronę, presję i odpalasz się jak fajerwerka, to niech zapali ci się czerwona lampka. Na poziomie podświadomym one same pchają się tam, gdzie jest dużo tematyki związanej z tym, co w nich najbardziej wyparte. Bo tak działa cień. I stwarzają sobie sytuację, w której na końcu będą mogły czuć się jak terroryzowane. Nikt ich w obecnych czasach nie zmusza do tej roli. Ale one tak się czują i same stwarzają ku temu okazję i same manifestują sobie takie okoliczności. Świadomie będą twierdzić, że unikają tego jak ognia, a podświadome, podświadomie same kierują się w miejsca, gdzie będzie dużo tematyki macierzyńsko-dziecięcej. Na przykład na cały samolot będzie tylko jedno płaczące dziecko, a one dziwnym trafem będą siedziały akurat obok niego.
Cień podświadomości zawsze będzie dążył do ujawnienia konfliktu poprzez wywalenie ci tego konfliktu na zewnątrz. I będzie to się odtwarzało tak długo, aż połączysz kropki i zrozumiesz, o co ci chodzi. Takie panie same terroryzują się tym, że utrzymują postawę, w której podkreślają, jak bardzo im wspaniale w obecnej sytuacji. A w rzeczywistości ciągle kręcą się po przestrzeniach, którymi przecież tak się brzydzą. Sprzeczności nie istnieją. Zwróćcie uwagę na to, jak bardzo te kobiety zawzięcie podkreślają na każdym kroku, jak bardzo są szczęśliwe i spełnione i jak bardzo denerwują się tym, gdy ktoś to podważy. Nagle reagują silnie i emocjonalnie, tak jak już wcześniej mówiłam. I teraz ponownie podkreślę. Tutaj mówię o konkretnej grupie kobiet, które tak się zachowują, a nie o wszystkich. Ale o tym jeszcze będę wspominała w podsumowaniu. Po czym jeszcze rozpoznać taką kobietę? Też ich pełno wszędzie widać w przestrzeniach publicznych. To te, które muszą wszystko same, które nie potrafią przyjmować i jednocześnie triggerują je kobiety, które na wsparcie i przyjmowanie są otwarte. One zrobią wszystko, aby taką kobietę prowadzącą wygodne życie upokorzyć albo wpędzić ją w poczucie winy. Będą stawiały się w wyższości moralnej, będą uważały, że są lepsze i będą patrzyły z politowaniem na te wszystkie wygodne kobiety. To wszystko fantazje ich ego, aby nie dopuścić do siebie faktu, że swoją własną kobiecość i macierzyństwo trzymają w cieniu. I teraz na koniec najważniejsze. Czy aby się z tym uporać, to muszę się zmusić do posiadania fizycznego dziecka? Nie. Nie musisz teraz nagle rozczulać się nad różowymi bobasami, bo to nie o to chodzi. Uzdrowienie wewnętrznej matki nie odbywa się po to, aby wydać ci obowiązek zakładania rodziny. Dziecko nigdy nie powinno być obowiązkiem, a jeśli nim jest, to na pewno nie powstało z sakrum. W tym życiu możesz faktycznie tą matką biologiczną nigdy nie zostać, ale to nie znaczy, że swój wewnętrzny archetyp matki masz trzymać w zamrażalniku. On jest częścią każdej kobiety, on jest dla ciebie, dla twojej obfitości. Nawet jeśli dosłowną matką nie jesteś. Powiem więcej. Integracja tego aspektu cienia jest ważna, abyś mogła mieć faktyczny wybór. Gdy mówisz, że nie chcesz mieć dzieci, bo jesteś straumatyzowana tym, co widziałaś w domu, to to nie jest twój obiektywny wybór, tylko postawa obronna.
Jeśli matka jest w cieniu, to ty nie masz pojęcia, jakie są jej faktyczne potrzeby, bo nie masz z nią kontaktu. Na logikę. Jak coś jest wyparte, to nie wiesz o tym nic. Dopiero kiedy wystawisz ją do światła, to widzisz, ile z tego, co twierdziłaś do tej pory, jest naprawdę twoje. Dopiero wtedy widzisz, chcesz czy nie chcesz. I wtedy obie wersje będą dla ciebie zdrowe. Jak wydobędziesz to macierzyństwo z siebie, to energetycznie zaczniesz rodzić życie. Zacznie ci płynąć, zaczniesz być ciepła i obecna. Będziesz przyjmować i będziesz otaczać miłością wszystko to, co otrzymujesz. Bo tak działa ten ruch. Bo tak działa ta energia i ten obieg. Jest ekspansją w ucieleśnionej postaci. Uzdrowiona matka to obfitość, a nie męczennica z krzyżem na plecach. Czy cesarzowa siedzi w kącie z krzyżem na plecach? No nie. Siedzi na miękkim tronie, otoczona żyzną, płodną ziemią, bo wie, że jej obecność jest błogosławieństwem, a nie wstydem. No i myślę, że to tyle na dzisiaj ode mnie. Dziękuję Ci bardzo za Twój czas. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz po sobie jakiś ślad, jakiś komentarz, łapkę w górę lub subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam też do nadrobienia moich ostatnich odcinków. No i słyszymy się w następnym materiale. Cześć!